Politycznej.
Już zaczynamy? Start.
No, dziękuję wszystkim za przybycie. Właśnie jesteśmy po ogłoszeniu wyroku w mojej sprawie. Sprawa ciągnęła się ponad trzy lata. Ponad trzy lata, piętnaście miesięcy śledztwa i piętnaście miesięcy rozprawy. Później apelacja prokuratora, pomimo braku wykazania jakiejkolwiek szkody, pomimo braku e, jakichś, jakichkolwiek dowodów e, przeciwko mnie. Całe szczęście Wojskowy Sąd Okręgowy podtrzymał wyrok sądu pierwszej instancji i uchylił apelację prokuratora. E, jedyny mój zarzut to dlaczego tak długo? I w takim razie po co, po co ja byłem ciągany po sądach? Mało tego, uważam, że sprawa sama by się nie rozwiązała. Uważam, że gdyby nie aktywny udział czynnika społecznego na rozprawie przed Wojskowym Sądem Garnizonowym, to byłoby zupełnie inaczej. Wydaje mi się, że prokurator, prokuratura działała według z góry ustalonej tezy, że jestem winny i trzeba mnie po prostu skazać. Tak, tak się realizuje, uważam, zadania służbowe przekazywane drogą nieformalną. E, uważam, że był taki, było takie polecenie, że mam zostać skazany za cokolwiek i takie polecenie dostał właśnie e, prokurator referent sprawy, prokurator e, kapitan Sławomir Stępniak. E, na dzisiejszej rozprawie, przed rozprawą, ponieważ rozprawa była tajna. Dobrze, nie chcę o tym mówić, przepraszam. Boję się, że ujawnię część, a już nie pamiętam, z tego zamieszania. Przede wszystkim e, chodzi o to, że nie było podstaw prowadzenia tej sprawy. Nie było podstaw moim zdaniem nawet wszczęcia śledztwa. E, przypominam, że śledztwo wszczęto na podstawie mojego wystąpienia w Sejmie. Wystąpienia w Sejmie, które było zasygnalizowaniem naruszeń prawa. Nie jest to żaden czyn zabroniony. Sejm jest organem kontroli i ma prawo kontroli organizacji publicznych, czy wypełniają swoje, swoje obowiązki. Trzy lata. W międzyczasie zostałem zwolniony. Oskarżenie o przestępstwo umyślne uniemożliwiało mi podjęcie pracy w takim zawodzie, który ze względu na moje uprawnienia i wyszkolenie do używania broni, no nie mogłem, nie mogłem na przykład zostać dopuszczony z oskarżeniem o przestępstwo umyślne do, do pracy z bronią.
E, uważam, że to było szkodliwe społecznie, szkodliwe również dla mnie, ale też szkodliwe społecznie dla ogółu żołnierzy, którzy dostali jasny sygnał, że nie próbujcie zwracać uwagi na naruszenia prawa, nie próbujcie e, ogłaszać opinii publicznej, że w wojsku łamane są prawa człowieka, bo zostaniecie zwolnieni tak jak Fijał. Tą sprawę jeszcze będziemy rozstrzygać, bo to, że dzisiejszą sprawę wygrałem, nie oznacza, że dalsze sprawy e, też jeszcze są w toku, a na samym końcu w toku pozostaje e, najważniejsze, żeby rozliczyć sprawców naruszeń prawa. Naruszeń prawa związanych z realizacją tak zwanego Narodowego Programu Szczepień, który również realizowało Ministerstwo Obrony Narodowej. Są na to oficjalne dokumenty. W jaki sposób Ministerstwo Obrony Narodowej realizowało ten Narodowy Program Szczepień, właśnie było przedmiotem mojej sygnalizacji naruszeń prawa.
Błaszczak.
Dziękuję jeszcze raz wszystkim obecnym medium, czynnikowi społecznemu, ponieważ e, uważam, że sprawa zamieciona została była pod dywan, e, że celowo utrzymuje się zmowę milczenia i nawet to postępowanie teraz jest dowodem na to, że chcą utrzymać zmowę milczenia. Pierwsze, co się stało po moim e, wystąpieniu w Sejmie, było ograniczenie mi dostępu do wszelkich kont służbowych, do komputerów. No i miesiąc potem wszczęto śledztwo, dwa miesiące później zrobiono mi przeszukanie, w którym zabrano mi wszystkie urządzenia elektroniczne do przetwarzania danych w poszukiwaniu dokumentów jawnych, które przedstawiłem w Sejmie. Wcześniej te dokumenty przedstawiłem prokuraturze okręgowej w Warszawie, która zleciła śledztwo prokuraturze okręgowej w Krakowie. Czyli na podstawie tego, że mogłem wejść w posiadanie dokumentów jawnych, do których rzekomo nie miałem dostępu, co jest nielogiczne, zrobiono mi przeszukanie i zrobiłem tą, tą sprawę. Później okazało się, że znaleziono na moich dyskach jakieś dokumenty zastrzeżone. I mam wrażenie, że prokurator tym samym otworzył jakąś puszkę Pandory, bo ja, nie mając dostępu do tych informacji, nie mogłem ich zgrać. To znaczy, że zgrał je kto inny. Niestety materiały na ten temat zostały wydzielone do oddzielnego prowadzenia, a ja miałem zostać skazany tylko, że na moich dyskach znaleziono takie informacje. A kto je zgrał, jak one wyciekły z systemu, to nie było rozstrzygane. E, Dlatego uważam, że prokurator dążył do skazania mnie już nie tylko dlatego, e, żeby Żeby skazać mnie za cokolwiek, ale też żeby zrobić ze mnie kozła ofiarnego, żeby ochronić od odpowiedzialności e, kolejnych e, sprawców nadużyć, kolejnych nadużyć, które wynikły w toku postępowania. Czyli cały czas nic przeciwko mnie nie są w stanie zgromadzić, nic nie są w stanie mi wykazać. Przeglądając akta sprawy, przygotowując się do tej rozprawy, e, przypominam, że mam jeszcze wciąż nierozstrzygniętą sprawę z ministrem obrony narodowej o zwolnienie mnie z zawodowej służby wojskowej. Sprawa jest teraz na etapie ponownej kasacji do e, Naczelnego Sądu Administracyjnego. W teczce akt personalnych nie, zna- nie znajduje się orzeczenie o ukaraniu mnie e, po rozpatrzeniu złożonego przeze mnie odwołania. I tutaj również wydaje mi się, że poleceniem dla mojego przełożonego było ukaranie mnie w okresie opiniowania. Trzy razy byłem ściągany z urlopu wypoczynkowego, tylko po to, żebym wziął udział w postępowaniu dyscyplinarnym. Następnie skazano mnie trzynastego sierpnia e, na karę finansową za wystąpienie w Sejmie. Od tego złożyłem odwołanie, natomiast w teczce akt personalnych jest tylko orzeczenie ukarania z trzynastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Okres opiniowania w wojsku trwa do piętnastego sierpnia każdego roku. Wynika z tego, że specjalnie uważam, no nie wiem, poświadczono nieprawdę i argumenty, że zostałem ukarany, były wykorzystywane w sprawie administracyjnej przez ministra obrony narodowej, przez sąd administracyjny, a nie zostało to sprostowane. Zostało to wykorzystane, żeby zaniżyć moją ocenę z opiniowania służbowego i podtrzymać decyzję o zwolnieniu mnie z zawodowej służby wojskowej. Nawet w tym postępowaniu karnym, kiedy żandarmeria wojskowa wniosła o wykazanie jej, przedstawienie jej karty ukarania żołnierza, to uważam, że tą kartę dopiero wtedy podrobiono. Wskazuje na to brak mojego podpisu i błąd w dacie na karcie ukarania. Orzeczenie jest z dziewiętnastego sierpnia, a ja, a na karcie wpisali osiemnastego sierpnia. Nie ma daty, nie ma podpisu.
I dużo jest takich, uważam, przedsięwzięć przeciwko mnie, choćby czwartkowa rozprawa, na której wykazałem, że wyrok nakazowy w mojej sprawie, w sprawie mojego munduru, został podbity pieczątką Wydziału Rodzinnego, który nie jest uprawniony do orzekania w sprawach karnych. To jest niesamowite, ponieważ tu wszystko jest, uważam, na zasadzie domniemanej zgody. Jeżeli ja nie złożę sprzeciwu, to znaczy, że się zgadzam na bezprawie. E, proceduralnie to przechodzi, ponieważ ja nie złożyłem sprzeciwu, no i na tej podstawie jestem skazywany. I nie na zasadzie faktów, tylko na zasadzie procedur. Ogólnie w całym postępowaniu karnym uważam, że niedopuszczalne jest to, że ktoś może zostać skazany tylko dlatego, że nie wniósł sprzeciwu od wyroku nakazowego. Wyrok nakazowy bez udziału stron uważam za no niekonstytucyjny nawet. Dobrze, czy przede wszystkim chciałbym wymienić wszystkich, którzy dzisiaj przyszli mnie wspierać, ale może zacznę od tych, którzy mnie wspierali już w pierwszej instancji. Przede wszystkim stowarzyszenia, Stowarzyszenie Profuturis z prezesem Andrzejem Stępkowskim, Stowarzyszenie Nowa Polska Ponad Podziałami i Stowarzyszenie Wolni Opolanie reprezentowane przez Pawła Dankiewicza. Nie widzę go tutaj.
Jest tam, jest.
Jest, oczywiście. Bardzo dziękuję. Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla przyszłych pokoleń, oczywiście, którego od tego roku jestem wiceprezesem. Stowarzyszenie Stop N O P Justyna Socha.
Justyny Sochy.
Dodam jeszcze raz, muszę to powtórzyć, że gdyby nie Stop N O P w czasie tych nielegalnych działań pseudopandemicznych, to nie byłoby stowarzyszenia Bronimy Munduru dla przyszłych pokoleń.
Też o tym mówiłem.
E,
Mm.
Także dziękuję rodakom.
Nauczyciele dla wolności.
Stowarzyszenie.
Jeszcze
Pani Agnieszce.
Nie, nie, rodakom jeszcze. Po kolei wszystko, ale po kolei wszystko.
Dziękujemy również pani, pani
po
Daj, nie, Szymon,
Agnieszce.
kolei, po kolei chciałem podziękować ruchowi społecznemu, nie organizacji, ruchowi społecznemu Rodacy Kamraci, którzy od początku też nagłaśniają moją sprawę, są zaangażowani w przekazywanie informacji i mówią głośno, często radykalnie, na temat, który no, jest istotny, uważam, dla nas wszystkich.
daj Szymonowi powiedzieć. Po kolei, to jest wszystko.
Dotyczy samej etyki żołnierskiego zachowania i de facto obronności. Dziękuję Stowarzyszeniu Niezależnych e, Nauczycieli. To jest Stowarzyszenie
Nauczyciele dla wolności.
Nauczyciele dla Wolności.
Dla wolności.
Nie pomyliłem się.
Mogłeś dać mi.
<laughs> E,
Mogę coś powiedzieć, Szymon? Tylko...
tak, momencik, czy kogoś pominąłem? E, jest z nami też e, reprezentant posła, europosła Grzegorza Brauna. E, przepraszam, nie pamiętam nazwiska.
Tak, Jan Krysiak.
Jan Krysiak oczywiście. I pani doktor Sokołowska, e, która jest obecna na każdej mojej rozprawie praktycznie.
Sokołowska. Lekarz.
E, praktycznie z małymi wyjątkami, wyjątek potwierdza regułę. E,
Myślę, że duchem jest z nami obecny również major Piotr Wojciechowski, który czuwał nad tą sprawą od samego początku, zajmował się kwestiami zdrowotnymi, covidowymi i tym, jak wojsko powinno funkcjonować.
No to na pewno. Tak jest.
I przede wszystkim doktor Hałat, wybitny epidemiolog świętej pamięci.
Też, też.
tak, także
Który mówił prawdę, jak, jak jest.
No i Udo.
który mówił, że Polska wróci, którego, którego hasło zapożyczyłem sobie w akcji informacyjnej e, odnośnie moich spraw.
Udo Bawarczyk, tak.
I mam...
Pierwotnie wypowiedziane przez Grzegorza Brauna.
Tak, i mam nadzieję, że poprzez takie współdziałanie, koalicję stowarzyszeń, jakie wymieniłem, <laughs> tak, jeszcze jest Udo Bawarczyk, United for Freedom, organizacja międzynarodowa zajmująca się prawami człowieka. E...
Ja myślę, że i tak nie jesteśmy w stanie wszystkich wymienić, ale bardzo serdecznie wszystkim dziękujemy.
Nie jestem w stanie wszystkich wymienić.
Super.
Dziękuję. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby zabrać głos, ja przekazuję mikrofon. E...
Nie.
Może zacznę od pań. Można zadać pytanie, można powiedzieć coś od siebie.
Ja, ja tylko tak króciutko powiem, bardzo się cieszę, że porucznik Szymon Fijał został dzisiaj uniewinniony, a chcę prawomocnie i chcę powiedzieć, że jestem tutaj też dlatego, że Stowarzyszenie Bronimy Munduru dla Przyszłych Pokoleń wspierało moich nauczycieli, chociażby w Lublinie był z nami Jakub Kuśpit.
Prawomocnie już.
Bardzo jestem wam za to wdzięczna, ponieważ my jako nauczyciele podczas segregacji sanitarnej i pandemii doświadczyliśmy również bardzo bolesnych rzeczy i moi nauczyciele byli ścigani przez komisje dyscyplinarne, łącznie z komisją odwoławczą w Ministerstwie Edukacji Narodowej. Więc jestem tutaj dlatego, że po prostu jestem wdzięczna i myślę, że powinniśmy się wspierać. Ja chcę też powiedzieć, że moi nauczyciele wygrywają sprawy w sądach administracyjnych. Również ostatnio została wygrana sprawa o zadośćuczynienie i tego ci, Szymonie, życzę, żebyś nie tylko wygrał sprawy, które cię uniewinniają, ale żebyś również otrzymał stosowne zadośćuczynienie i za to będę trzymać kciuki. Dziękuję.
Ja też dziękuję Szymonie, że po tych czterech latach, gdzie wiele osób już po prostu jest zmęczone, wycofało się z działalności, ty dodajesz nam ducha. Widziałam to dzisiaj na korytarzu, mimo że sąd nas nie, nie wpuścił. Według opinii prawnika podobno moglibyśmy nerwowo zareagować na wypowiedzi prokuratora, który nazwał nas narodowcami, antyszczepionkowcami i tak dalej.
Hołotą.
Ym, natomiast uważam, że to jest też prawdziwa wartość, której system nie przewidział, to, że my się tu spotykamy, nawiązujemy relacje, i, a ty nam dajesz przykład, że trzeba dalej działać i nie poddawać się. Także za to tobie dziękuję i wszystkim przedstawicielom organizacji oraz y, osobom tak zwanym prywatnym, które się nie poddały do chwili obecnej. Ja też jestem przekonana, że Polska wróci. Dziękuję i deklaruję dalsze wsparcie.
Oczywiście zapomniałem dodać, że dziękuję wszystkim niezależnym przedstawicielom niezależnych mediów. He, tutaj przede wszystkim konkretny kanał i Anna Luiza Stec, dziennikarka gazety skarga kropka com, która jest obecna na każdej mojej rozprawie.
Tak jest.
Dziękuję.
Wszystkie, wszystkie materiały z rozpraw są dostępne na konkretnym kanale. Kanał na YouTubie pod nazwą Konkretny Kanał.
Również na kanale skarga kropka com.
Tak. E, ostatnio e, bardzo, e, bardzo dużo zrobił Altershot, który rozszerza po prostu e, relacje z rozpraw na dziesiątki, dziesiątki kanałów, dzięki którym się e, rozszerza no, świadomość społeczna. No i nie można, nie można pominąć również e, niezależnej polskiej telewizji.
Króciutko. Można słowo? Szymon,
Dobrze.
Ja też chciałam.
słowo można?
Słowo?
Tak.
Oczywiście. Tak.
Szanowni Państwo, ja nie będę dziękował e, wszystkim za obecność, bo to jest nasz obowiązek. Ja apeluję do Polaków i apeluję do byłych, ale może mam nadzieję jednak nie byłych, przełożonych Szymona Fijała, aby w końcu tego człowieka nagrodzić za jego wybitną postawę moralną, za godne reprezentowanie munduru żołnierza polskiego. Ja Ci bardzo dziękuję za to, Szymon, w imieniu całej organizacji społecznej Rodacy Kamraci. Rzecz najważniejsza. Polacy, zapamiętajcie, jeżeli nie będziemy potrafili zadbać o żołnierzy w czasie pokoju, w sytuacji tragicznej, w czasie wojny nie będzie miał nas kto bronić. Brońmy więc naszych żołnierzy. Dziękuję.
Dziękuję, dziękuję pani doktor.
A ja chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim oddolnym ruchom, tym odważnym y, osobom, które w sytuacji, gdzie ryzykują własną karierą, y, własnym życiem osobistym, y, podstawami bytu, bo kwestia utrzymania pracy, ryzykują Wszystko praktycznie, stając w obronie podstawowych wartości, stając w obronie konstytucji, stając w obronie praw człowieka i y, y, przestrzegając respektowanie prawa i zmuszając urzędników do respektowania tego prawa. Jest to dla nas bardzo ważne, bo nie może być tak, że władza podejmuje y, różne zarządzenia, rozporządzenia, nakazy sprzeczne z prawem naturalnym, sprzeczne z podstawami prawa człowieka. O tym mówił w czasie procesu norymberskiego wybitny filozof prawa Gustaw Radbruch, że każdy rozkaz sprzeczny z podstawowymi normal, normami społecznymi zmusza obywateli do obywatelskiego nieposłuszeństwa. My nie mamy prawa wykonywać zarządzeń, rozporządzeń, nakazów, które godzą w podstawowe prawa człowieka. Także zwracam się do wszystkich świadomych ludzi. Musimy patrzeć na ręce władzy, musimy patrzeć na ręce przełożonych i nie dopuszczać do łamania prawa, które niestety w ostatnich latach jest bardzo powszechne, nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Musimy połączyć siły i tak jak widać, to przynosi efekt. Dziękuję jeszcze raz wszystkim.
Dziękuję.
Mogę?
Jeszcze.
Y Dodam tylko, że do postępowania wniosek o dołączenie wysłało też Polskie Stowarzyszenie Niezależnych Lekarzy i Naukowców, którego członkowie też są nękani przez system tak.
Moment.
i wspierani przez obecne tu ruchy społeczne. I osobiście też dziękuję za przestrzeń do mówienia prawdy na terenie Sejmu Grzegorzowi Braunowi i Koronie.
Pani Dorota Sienkiewicz.
Dorota Sienkiewicz jest prezesem Polskiego Stowarzyszenia Niezależnych Lekarzy Naukowców i w tym dniu, w którym była twoja sprawa w Lublinie, Szymonie, miała, miał się odbyć jej proces przez Naczelnym Sądem Lekarskim, został jednak na razie odwołany, ale gdy będzie termin, zapraszamy do równie licznego wsparcia pani doktor. Dziękuję.
Brawa dla Szymona, słuchajcie, duże
Dziękuję.
Mogę?
brawa, dobrze.
Pani.
Brawo.
Jeszcze.
Chciałabym, chciałabym jeszcze zabrać głos, bo myślę, że to jest bardzo ważne, że w, i prawdopodobnie ta wygrana tutaj w tym sądzie zależała tylko i wyłącznie od waszego zaangażowania.
Przepraszam.
Chciałabym to podkreślić, ponieważ mnóstwo ludzi wysłało pis-, pisma w, w sprawie porucznika Szymona Fijała, mnóstwo stowarzyszeń i to jest zasługa tylko i wyłącznie was, ludzi, który, którzy te listy wysyła, wysyłaliście i nie pozwólcie sobie tego odebrać. I za to ja wam bardzo serdecznie dziękuję i też proszę o zaangażowanie w kolejnych rozprawach, ponieważ kolejna rozprawa to sprawa o mundur, która odbędzie się dwudziestego trzeciego stycznia o godzinie dziesiątej czterdzieści i nadal to wsparcie jest
Tak, stycznia.
Gdzie?
bar- bardzo ważne w Lublinie.
W Lublinie.
I chciałabym podkreślić, że to od was, od narodu zależy, jakie będą dalsze losy tej sprawy, ponieważ Myślę, że politycy mieli mnóstwo czasu na to, żeby się zaangaża- zaangażować w tę sprawę porucznika Szymona Fijała, ale wy to zrobiliście i to jest wasza zasługa. I za to ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Wszystkim stowarzyszeniom niezależnym, które tu wystąpiły, wszystkim osobom tutaj też prywatnym i wam, że tutaj przyjechaliście. Dziękuję.
Pani redaktor, jeszcze raz informacja, kiedy jest ten, kiedy jest ta sprawa.
Ja nie pamiętam dokładnie godziny, ale dwudziestego trzeciego stycznia w Sądzie Rejonowym Lublin Zachód.
dwudziestego trzeciego stycznia, godzina.
Też mi się wydaje, że trzynasta czterdzieści, ale oficjalne informacje ja będę przekazywał.
Ja zaraz sprawdzę.
Tak?
Tak, trzynasta czterdzieści.
Dobrze. Jeszcze pan Jan Krysiak.
Reprezentując dzisiaj Grzegorza Brauna tutaj podczas tej rozprawy, polskiego posła do Parlamentu Europejskiego, chciałbym zwrócić uwagę, o co tak naprawdę tutaj chodziło, z czym mieliśmy tutaj do czynienia, a cały ten proces trwający wiele lat, proces, proces, którego w ogóle nie powinno było być, to był proces nad człowiekiem, który odważył się krzyknąć, że król jest nagi. No bo z czym myśmy tu mieli do czynienia? Z jakąś parodią covidową, z jakimiś zarządzeniami, z jakimś karaniem za odmowę poddawania się tym szczepieniom. Mieliśmy do czynienia z gnębieniem żołnierzy, pracowników, z blokowaniem ich awansu, z przymuszaniem w sposób formalny i nieformalny. Ten nieformalny to wiecie, to tak jak RODO działa. Możesz nie podpisać, ale jak nie podpiszesz, to nic nie załatwisz, nie? Możesz oczywiście odmówić przyjęcia szczepionki, ale jak nie przyjmiesz, to nie skończysz kursu, wyrzucą cię z akademii, prawda? Tak to się załatwiało. To było haniebne i ten proces był haniebny. I teraz z czym tutaj się zetknęliśmy? Zetknęliśmy się z systemem, z systemem e, posad, z systemem wynagrodzeń. Nikt się nie sprzeciwi, bo straci płacę, prawda? Nikt się nie sprzeciwi, bo straci stanowisko. To, to na tym było to oparte. I w tym momencie wchodzi porucznik Szymon Fijał i mówi: nie, zaraz, ja stanę w obronie swoich żołnierzy. Ja, ja powiem jak jest. Ja powiem prawdę. I to im się bardzo nie spodobało. To im się nie spodobało i dlatego dzisiaj, będąc tutaj na tej rozprawie, cieszę się, że sąd podjął taki właśnie wyrok. Byłem na całej tej rozprawie dzisiaj, ta rozprawa była utajniona, więc nie mogę mówić, co tam się działo. Natomiast powiem szczerze, z politowaniem słuchałem wystąpienia pana prokuratora i nie miałem wątpliwości, że wyrok musi być taki, jak, jak zapadł, dlatego że był to wyrok oddający choć część sprawiedliwości Szymonowi Fijałowi. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa chciałby jeszcze zabrać głos?
Pozwolę sobie.
E, proszę.
Artur Kowalski, młodszy chorąży rezerwy. Ja w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku zostałem wyrzucony z wojska dlatego tylko, że jako żołnierz W O P u, czyli Ministerstwa Spraw Wewnętrznych, nie chciałem.
Proszę tu na środek.